Czy musisz wydać setki albo nawet tysiące złotych po to, aby uzyskać wartościową wiedzę z zakresu analizy danych? Moim zdaniem nie. Bohaterowie dzisiejszego odcinka udowadniają, że można dzielić się swoją wiedzą po polsku i do tego za darmo. Ja jestem Krzysiek Stencel i zapraszam na kanał Zobacz Dane. Jeszcze kilka lat temu pierwsi adepci analizy danych w Polsce musieli zdobywać wiedzę w oparciu o źródła anglojęzyczne. Obecnie sytuacja zdecydowanie się poprawiła. Mamy w Polsce mnóstwo specjalistów i specjalistek od analizy danych, którzy nie tylko pracują w tym zawodzie, ale także dzielą się swoją niemałą wiedzą w internecie. Robią to poprzez kanały YouTube'owe, blogi i również social media. Ich materiały są nieocenionym źródłem wiedzy zarówno dla osób, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z analizą danych, jak i dla osób bardziej zaawansowanych, które chcą pogłębić swoją wiedzę. W dzisiejszym odcinku przedstawię siedem osób, które moim zdaniem warto obserwować w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Każda z nich zajmuje się analizą danych, chociaż różnymi jej obszarami. Każda z nich dzieli się swoją wiedzą w internecie i robi to po polsku i za darmo. Zanim zacznę przedstawiać osoby, które znalazły się na liście, dwie szybkie uwagi. Po pierwsze, ta lista to nie ranking, więc to, że ktoś pojawia się tutaj jako pierwszy, drugi czy ostatni, nie ma najmniejszego znaczenia. Każda z osób, która znalazła się na liście, jest warta obserwowania. Każda z tych osób dzieli się swoją niemałą wiedzą ze swoimi obserwatorami i czyni to za darmo. Po drugie, lista jest dosyć mocno subiektywna. Nie patrzyłem tutaj na popularność danej osoby, ilość subów, lajków czy też komentarzy w social mediach. Znalazły się na liście takie osoby, które moim zdaniem dzielą się największą ilością wiedzy i takie osoby, które moim zdaniem warto obserwować. A więc zaczynajmy. Jako pierwsza osoba na liście pojawia się Kajo Rudziński. Jego supermoce obejmują wykorzystanie narzędzi analitycznych takich jak Excel, S Q L, Tableau czy Python. Jest on również twórcą, założycielem społeczności Kajo Data Space, w ramach której pomaga osobom dopiero wchodzącym do świata I T w zdobyciu ich pierwszej pracy analityka danych. Kajo możesz znać również z jego YouTube'owego kanału Kajo Data oraz bloga o tej samej nazwie.
Na YouTube'owym kanale znajdziesz wszelkiego rodzaju tutoriale, poradniki, ciekawostki, tipy związane ze wspomnianymi wcześniej technologiami, ale również, co bardzo ciekawe, wywiady z innymi ekspertami od danych, zarówno polskimi, jak i zagranicznymi. Warto obserwować Kajo również na LinkedInie. A ciekawostka, jeśli chodzi o Kajo, jest taka, że nie ma on wykształcenia informatycznego, ponieważ skończył polonistykę. Kolejną osobą, którą chciałbym dzisiaj wyróżnić w tej, na tej liście, jest Klaudia Stano. Klaudia Stano jest specjalistką od wizualizacji danych oraz data storytellingu. Klaudię możecie kojarzyć z jej profilu na LinkedInie. Na tym profilu dzieli się ciekawymi wykresami znalezionymi w sieci. Ma to sporą wartość edukacyjną, ponieważ przy każdym tego typu wykresie umieszcza również informację, dlaczego ten wykres jest dobry i jakie zasady wizualizacji danych zostały tam zastosowane. Swoją wiedzą dzieli się również na blogu, na swoim autorskim blogu Język Danych. Na tym blogu oprócz ciekawych wizualizacji z sieci publikuje również swoje własne wizualizacje, przygotowane przez siebie wykresy ze swojego portfolio. Misją bloga Język Danych jest popularyzacja wizualizacji danych w Polsce, a tą misję Klaudia realizuje również poprzez wsparcie różnego rodzaju akcji, między innymi ostatnio wsparła Fundację Gajusz w akcji Bingo, która polegała na tym, aby w ciekawy i przystępny sposób wizualizować dane pochodzące właśnie z tej fundacji. Supermocą Klaudii jest przekazywanie nieraz skomplikowanych informacji w formie przystępnych i dobrze wyglądających wykresów. Trzecią osobą, o której chciałbym Ci dzisiaj opowiedzieć, jest Darek Butkiewicz. Darka możesz znać z jego YouTube'owego kanału Nieinformatyk. Na tym kanale dzieli się swoją ogromną wiedzą na temat baz danych, na temat S Q L-a, a od niedawna również na temat data engineeringu. Właśnie w tym kierunku Darek postanowił się ostatnio rozwijać i również swoje nowe doświadczenia przekazuje w formie filmików na YouTubie. Darek jest również autorem kilku kursów związanych z S Q L-em, zarówno dla osób początkujących, jak i dla tych, które mają już pewne doświadczenie w tej technologii. Warto obserwować Darka również z powodu jego newslettera. Co tydzień wysyła on ciekawe linki, ciekawe informacje branżowe związane z bazami danych, S Q L-em oraz inżynierią danych.
Następną osobą, którą warto obserwować, jest Kasia Dyl. Kasia posiada rozległą wiedzę zarówno z S Q L-a, Pythona, szeroko pojętej data science, a na swoim blogu i kanale YouTube'owym CrappyData dzieli się swoją bogatą, bogatym doświadczeniem z rekrutacji na stanowiska analityczne i związane z data science. Kasia jest aktywna również na Instagramie, więc także w tamtym miejscu warto ją obserwować. Od niedawna, tak jak wspomniałem, Kasia prowadzi również kanał YouTube'owy, w ramach którego publikuje swoje podcasty. Bardzo ciekawy materiał, polecam obserwować. Pora na Pawła Czapiewskiego, który dzieli się swoją wiedzą na temat Power B I. Supermocą Pawła jest umiejętność zorganizowania społeczności wokół tego narzędzia. Dzięki temu mamy możliwość czerpania wiedzy z grupy LinkedInowej, której jest, e, założycielem, a także, co zasługuje na szczególną uwagę, e, także z webinarów na YouTubie w ramach serii Czarowanie z Power B I. Każdy z takich webinarów trwa ponad dwie godziny. Na ten moment, gdy nagrywam ten materiał, są dostępne trzy takie webinary. E, I na każdym z nich, oprócz Pawła, swoje wystąpienia mają inni eksperci właśnie od Power B I. Każde z wystąpień to solidna dawka praktycznej wiedzy, takiej wiedzy, która, mm, która pojawia się z codziennej pracy z programem, dlatego może być to naprawdę świetne doświadczenie dla osób, które używają Power B I na przykład w pracy, i też solidna dawka inspiracji. A gdy jesteśmy przy temacie Power B I, to warto powiedzieć również o kolejnej osobie, którą zdecydowanie warto obserwować. To Katarzyna Pęsik. Oprócz Power B I zajmuje się również Pythonem i S Q L-em i właśnie na ten temat publikuje w swoich social mediach. Gdzie warto obserwować Katarzynę? Na Instagramie, gdzie prowadzi profil Ninja Data, oraz na LinkedInie, gdzie również dzieli się swoją wiedzą. To, co warto wspomnieć w przypadku Katarzyny, to to, że w bardzo dobry sposób agreguje tą wiedzę, przedstawia ją w skondensowanej formie slajdów, więc na przykład przeglądając Instagrama można połączyć przyjemne z pożytecznym i jednocześnie uczyć się technicznych zagadnień. Ostatnią osobą, o której chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć, jest Piotr Szulc. Supermocą Piotra jest wszystko to, co związane ze statystyką oraz programowanie w R. W przypadku programowania w R jest on nie tylko użytkownikiem tego narzędzia, ale także aktywnie włącza się w rozszerzanie jego możliwości, na przykład poprzez budowę nowych pakietów.
Swoją wiedzą Piotr dzieli się na LinkedInie oraz na swoim autorskim blogu danetyka kropka com. Na szczególną uwagę zasługuje właśnie jego aktywność na LinkedInie. Nie tylko publikuje on tam swoje merytoryczne posty, czasem nawet serię postów na dany temat, ale także dostarcza wnikliwych komentarzy pod wpisami, pod wpisami innych osób. Jego wpisy są przemyślane, zmuszają czytelnika do refleksji, do zastanowienia się nad poruszanymi tam tematami. Często powtarzającym się tematem wpisów Piotra są istotne błędy, które mogą wystąpić podczas analizy danych, na przykład mylenie korelacji z przyczynowością, lub wręcz szukanie korelacji i przyczynowości tam, gdzie ich nie ma. Piotr porusza również często temat nadmiernego uogólniania wyników badań statystycznych. Ciekawostką w przypadku Piotra jest to, że jest on właśnie w trakcie pisania książki o tym, w jaki sposób poprawnie analizować dane. To już niestety wszystko, co przygotowałem dla Ciebie w dzisiejszym nagraniu. Pamiętaj, aby obserwować osoby, które wymieniłem na liście. Oczywiście obserwuj również to, co dzieje się na tym kanale, możesz subskrybować. Zapraszam także do czytania artykułów na moim blogu zobacz dane kropka p l. Wypatruj kolejnych odcinków i artykułów na blogu. Do zobaczenia.